Witam Państwa. Dziś gościem Medexpressu jest pan profesor Konrad Rejdak, prezes elekt Polskiego Towarzystwa Neurologicznego, Uniwersytet Medyczny w Lublinie. Witam, panie profesorze. Rozmawiać będziemy o sytuacji pacjentów chorujących na padaczkę. Światowa Organizacja Zdrowia szacuje, że na świecie na padaczkę cierpi ponad pięćdziesiąt milionów osób. A jaka jest to skala w Polsce? Ilu mamy pacjentów z rozpoznaną padaczką?
Badania epidemiologiczne wskazują, że jest to około jednego procenta populacji, czyli no w Polsce około trzystu pięćdziesięciu do czterystu tysięcy osób niestety dotkniętych jest tą chorobą. Jest to zespół chorobowy, który ma wiele przyczyn, ale manifestuje się po prostu napadami drgawkowymi, mogą to być też napady niedrgawkowe.
Mhm.
Manifestacja padaczki jest bardzo bogata, a ci wszyscy pacjenci żyją wśród nas. Nie zawsze nawet zdajemy sobie sprawę, że chorują na padaczkę.
Mhm. Czyli może właściwie powinniśmy mówić o padaczkach, a nie o jednej, prawda? Ta choroba ma wiele oblicz.
Tak jest. To, to jest ważne, aby odróżniać. Jest to mhm. pewien objaw chorobowy, a przyczyn od wszystkich strukturalnych uszkodzeń mózgu po zaburzenia genetyczne. Oczywiście ważne jest, aby rozpoznać przyczynę padaczki i podjąć właściwe leczenie.
My też często słyszymy, że ta liczba pacjentów z padaczką, no, trzeba by ją mnożyć jednak, bo około milion osób doświadcza skutków tej choroby. Myślę tutaj o najbliższych, o rodzinie, o tych wszystkich osobach, które w jakiś sposób są zaangażowane w opiekę nad pacjentem.
Tak jest. Jest to no, powszechna wiedza, że niestety pacjent, który boryka się z padaczką lekooporną, czyli taką trudną w leczeniu, gdzie mimo podjętego leczenia nadal ma napady padaczkowe, wymaga opieki i to często wielu osób.
No.
Trudno jest mu funkcjonować w warunkach domowych. Pamiętajmy o skutkach bardzo ciężkich związanych z napadami, a jakim może być uraz głowy czy inne sytuacje niebezpieczne. I dlatego ten cały zespół osób wokół musi czuwać, aby, aby zapobiec tym nieszczęściom.
Mhm. Mhm. Panie profesorze, jakie państwo, lekarze, specjaliści macie narzędzia, aby leczyć tych pacjentów? Czy macie do dyspozycji pełen wachlarz terapeutyczny? Podkreślam to dlatego, że indywidualizacja tego leczenia właśnie w przypadku tej padaczki czy padaczek bardzo różnorodnych jest kluczową kwestią.
A no właśnie, od lat udało się rozszyfrować wiele przyczyn zespołów padaczkowych, a w związku z tym te leki stają się coraz bardziej celowane do konkretnego zespołu.
Wane. Mhm.
Owszem, w ostatnich latach trzeba podkreślić, dokonał się ogromny postęp, jeśli chodzi o farmakoterapię padaczki. Okazało się, że każdy nowy lek przynosi nadzieję pewnej grupie pacjentów. Nie jest niestety tak, że jeden lek może uleczyć wszystkich.
Wszystkich. Mhm.
Zapobiegamy napadom, ale też na razie nie mamy leków, które są w stanie na przykład całkowicie zlikwidować ten problem, czy wyleczyć padaczkę.
Mhm.
Mówimy o po prostu kontrolowaniu napadów i dlatego też tak bardzo potrzebne są nowe molekuły, które dadzą nadzieję kolejnym pacjentom.
A sytuacja jest taka, panie profesorze, proszę mnie poprawić, jeśli to nieprawda, że chorzy na padaczkę w Polsce są w znakomitej większości leczeni preparatami starej generacji.
To wynika z pewnych tutaj uwarunkowań naszego systemu, pewnej obawy te, często przed włączeniem nowoczesnych leków, z czym wiążą się koszta, ale też i pewne sankcje związane z zapisami w naszych regulacjach prawnych.
Mhm.
Absolutnie nie zgadzamy się z tym. Uważamy, że, że pacjent musi być leczony właściwie, aby osiągnąć stuprocentową odpowiedź i, i kontrolę napadów, co czyni go normalnym człowiekiem funkcjonującym w społeczeństwie, pracującym.
Mhm. Mhm.
Także tak ważne jest, aby dobierać w sposób właściwy leki i dawać szansę pacjentom.
Panie profesorze, jakie są konsekwencje braku właściwej terapii?
Więc oczy...
I te medyczne, i te społeczne.
Tak jest. No, to są zjawiska, rzeczywiście są pewne zespoły o pewnej dynamice, czyli brak kontroli napadów może sprawić, że nigdy tej kontroli już nie osiągniemy, nawet stosując intensywną terapię.
Mhm.
To są nie do końca jeszcze poznane mechanizmy, ale niewątpliwie jest tak, że każdy napad to o jeden napad za dużo.
Za dużo.
I tutaj nie ma żadnego kompromisu, że można akceptować pewną aktywność chorobową, gdyż, no niestety, właśnie z jednej strony skutki napadu, a więc urazy i nie, nieszczęśliwe zdarzenia, a z drugiej pewne zmiany w mózgu, które się toczą i skutkiem tego na przykład może być encefalopatia padaczkowa, czyli uszkodzenie struktur z powodu wielokrotnych, tak, powtarzających się napadów.
Mhm. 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 Nieodwracalne. Ale też wiemy, że inwestycja w innowacyjne leczenie to są też korzyści i to są też mniejsze koszty dla systemu, prawda? To są to...
Zdecydowanie. To najlepiej zobaczyć na warunkach S O R-u, czy Izby Przyjęć każdego szpitala.
Tak.
Tam trafiają pacjenci po napadach, zabierani z ulicy, z miejsca pracy.
Im lepiej leczymy, skuteczniej leczymy padaczkę, tym takich sytuacji jest mniej, co zwiększa bezpieczeństwo pacjentów, ale też redukuje koszta pośrednie i bezpośrednie opieki medycznej nad tymi osobami.
Mhm. Pacjent, u którego odpowiednio wcześnie zdiagnozowano chorobę, odpowiednio wcześnie włączono innowacyjne leczenie, właściwie może osiągnąć stan wolny od napadów, czyli może pracować, może być aktywny, realizować się w, w swoich rolach społecznych. Jak duża jest ta niezaspokojona potrzeba? Jak wielu jest pacjentów, którzy nie mają, a powinni mieć takie leczenie włączone?
No, szacujemy, że około siedemdziesiąt pięć procent pacjentów ma szansę, tak jak pani redaktor powiedziała, przy wczesnej diagnozie i właściwym wyborze leczenia na wolność od napadów, czyli remisję wieloletnią, co czyni ich osobami zupełnie no, zdrowymi, jeśli chodzi o, o te, te, te napady.
Napadów. Mhm. Mhm.
Oczywiście pamiętając, że odstawienie leków może skutkować nawrotem.
Jasne.
dwadzieścia pięć do dwudziestu procent osób niestety ma padaczkę lekooporną i tu jest to już bardzo trudny problem specjalistyczny.
Mhm.
Ci pacjenci muszą być diagnozowani, leczeni w specjalistycznych ośrodkach, pamiętając też o pewnej opcji leczenia operacyjnego u wybranych osób, które spełniają kryteria, ale zdecydowana większość pacjentów z padaczką lekooporną skazanych jest na politerapię, czyli nawet łączenie różnych leków, aby uzyskać czasową remisję.
Mhm. Mhm.
I dla nich każdy nowy lek, każdy innowacyjny lek, który ma na przykład nowy mechanizm działania, może sprawić, że właśnie uda się u nich uzyskać tą remisję.
Mhm. Czyli jest opcja terapeutyczna, ale niedostępna w Polsce dla tej grupy pacjentów.
No, niestety czekamy na, na decyzje refundacyjne w przypadku najnowszych leków. Tu w zasadzie jest jeden lek, który oczekuje na taką decyzję.
Tak.
Po dłuższym czasie, praktycznie takiego troszkę zastoju, na szczęście okazuje się, że może być konkretna substancja, która w sposób bardzo skuteczny kontroluje napady u osób, szczególnie z tą padaczką lekooporną i no, aż się prosi, abyśmy mogli go użyć u naszych pacjentów.
Mhm. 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 No i aż się prosi, patrząc też na takie dane, że żaden lek nowej generacji zarejestrowany po dwa tysiące dziesiątym roku nie jest dostępny dla pacjentów w Polsce. Jak to wygląda, jak wyglądamy na tle Europy, panie profesorze?
No więc wspomniałem o pewnym zastoju w ogóle w, w tej dziedzinie, bo, bo wiele leków weszło, a potem już okazało się, że bardzo trudno przebić ten, ten niestety opór natury, czyli, czyli stworzyć coś nowego, więc każda nowość no bardzo, bardzo jest mile widziana i wręcz oczekiwana przez pacjentów i przez nas, więc tutaj no, możemy mówić o wielkim sukcesie, że <laughs> coś nowego się pojawiło i, i no, nie możemy czekać, aż, aż yy, Trudno <laughs> powiedzieć, z, z jakich powodów czekamy, bo w innych krajach z reguły automatycznie, jeżeli lek zostanie wprowadzony na rynek, jest zarejestrowany, no to staje się refundowany.
Mhm. Mhm. Jasne. Tego jest. Mhm. Mhm. Jest dostępny dla pacjentów. Panie profesorze, na czym polega ten nowy mechanizm działania nowej terapii?
Substancja brivaracetam jest to substancja, która oddziaływuje na synapsę w mózgu i reguluje uwalnianie neuroprzekaźników w synapsie, a przez to hamuje nadpobudliwość neuronalną i redukuje ryzyko nawrotu napadów i generowania tych napadów. Jest to bardzo dobry mechanizm, gdyż nie ma potencjalnych działań ubocznych związanych z takim oddziaływaniem regulującym na uwalnianie neuroprzekaźników, tak jak się to dzieje w przypadkach leków starszej generacji.
Mhm. Mhm.
Tam znacznie częściej pojawiają się problemy z zaburzeniem funkcji poznawczych, czy też wpływem na enzymy wątrobowe.
Mhm.
Obecnie mamy do czynienia z molekułą, która naprawdę działa bardzo korzystnie na, na mózg i nie, nie generuje potencjalnych działań ubocznych.
Wróćmy jeszcze na chwilę, panie profesorze, do kosztów pośrednich, które są związane z brakiem odpowiedniej terapii. Ja tu posłużę się pewnymi danymi. W dwa tysiące czternastym roku koszty utraconej produktywności z powodu padaczki wyniosły ponad miliard złotych, a w dwa tysiące osiemnastym, kiedy już mieliśmy do czynienia z now-, innowacyjnymi terapiami, znacząco spadły do niespełna ośmiuset milionów. Także zmniejszyła się blisko o połowę liczba przyznawanych rent z tytułu niezdolności do pracy. To są takie konkrety, które mówią nam, jak istotne dla systemu jest wprowadzanie tego nowoczesnego leczenia.
Oczywiście mamy tu do czynienia z krótkoterminowymi, wymiernymi korzyściami dla całego systemu i oczywiście długoterminowymi.
Mhm.
To, to jest świetny przykład właśnie długoterminowej inwestycji, jaką jest właśnie o, o, ograniczenie kosztów takich już społecznych, rent, ale pamiętajmy o tych szybkich, bezpośrednich, czyli każda wizyta pacjenta u lekarza, każda wizyta na izbie przyjęć czy sorze bardzo dużo kosztuje, więc redukcja napadów zdecydowanie wpływa na te wielkie koszty.
Mhm.
Ja myślę, że to, co dokonało się w Polsce, to już jest dużo, że właśnie leki innowacyjne, nowoczesne stały się bardziej powszechne w użyciu, a tym samym lepiej kontrolujemy padaczkę.
Mhm.
Dlatego wydaje się, że te obecne koszta, które moglibyśmy ponieść, są bardzo małe w stosunku do tego, co jeszcze można uzyskać.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Bardzo dziękuję.